W porządku, chyba nikogo tu nie ma. Przygotuję sobie tajniackie słodycze. Wyciągnę bezprzewodowe słuchawki i wleję czekoladę do środka. Uuu, jaka ona gęściutka, słodziutka i smaczniutka. Teraz deczko potrząsnę. Już zastygła, można zjeść, tada! Czekoladowe słuchawki. Mmm, jakie pyszne! To najlepszy pomysł, na jaki ostatnio wpadłam. Ale ciii.
Jest tu mama?
W końcu sobie poczytam.
Muszę się jakoś przemknąć. O, dobry wieczór, matko. Niczego nie ukrywam.
Jest jakiś dziwny. Nieźle, a teraz zjedz brokuły.
Nie, to się nie uda. Myśl, już mam. Do dzieła, kaczuszko. Kwa.
Huh? Czy to kaczka?
Przewrót komandosa! Parkour! Zero strachu i litości. Tak jest. Ha, pooglądam se coś.
Przeurocza.
Och nie!
Nigdy nie uciekniesz od brokułów.
Awaryjny parkour! Ale nie umiem w parkour, to zły plan. Aha, już wiem. Hej, mamo! Chcesz zobaczyć sztuczkę? I mnie nie ma.
Wow, imponujące. O, milutko.
Tak, jestem geniuszem. Okej, muszę je do siebie przykleić. Nic nie może odpaść. Jestem gotowy. Chyba mam wszystko. Zaczynamy!
Hmm, bardzo ciekawe.
To musi się udać. Niesamowity Leo teraz stąd zniknie! Aaa! Ciemność! Ciemność widzę! Pomocy! Boję się!
E, wszystko dobrze?
Wow!
Co ty wyprawiasz?
Ja to wytłumaczę.
Cukierki? Pięknie.
To się nie powtórzy, obiecuję.
Mamo, wybierz broń. Myślałeś, że ci się upiecze?
E, ten, w sumie tak.
Wstać! Macie przy sobie jakieś jedzenie? Czemu się tak spóźnia? Niespodzianka! Wszystkiego najlepszego! Jupi! Chodźmy! Serio? Nie widzicie znaku? Nie wpuszczę was z tym tortem. Że co? To nie fair! Czekaj, mam pomysł. Patrz, teraz to nie tort, tylko kapelusz. Wow, ale słodki. Teraz na bank wejdziemy.
Znowu wy. Nie ze mną te numery. Muszę was sprawdzić. O, ale fajny kapelusz. Dobrze, możecie wchodzić. Tak, udało się. Zaczynamy imprezę. Juhu, urodziny w klubie. Skosztujmy tego ciasta. Ale pyszny tort. Spróbuj. Pewnie. Dzięki. Mmm, faktycznie jest dobry. Takie urodziny to ja rozumiem.
Ała! Mój paluszek!
Tak, tak, na pewno bardzo boli. Proszę, to cię powinno rozweselić. Co to jest? Czekolada? W szpitalu obowiązuje zakaz jedzenia. Chodź no, zbadajmy tego twojego kciuka. Dlaczego nie chce się ruszyć?
Nigdy o mnie nie zapomnij!
Szkoda, że nie może tego zjeść. Uda mi się ją jakoś przemycić? Tylko sobie myję podłogę. Ej! Co ty masz w tym wiaderku? Zabieraj mi to stąd! Nie, to się nie uda. Może powinnam... Wow, dobra jesteś! Zaraz, zatrzymaj się. Nie wnosimy jedzenia. To chyba też się nie uda. Wiem. Ile mam tu pieniędzy? Kawa na ławę. Pomożesz mi to przemycić? O, wow! Jestem bogata! Ej, nie pozwoliłam ci wchodzić! Nie, nie będę ryzykować. Kończą mi się pomysły.
Tak, słucham, już idę.
Genialne! Wiem, co robić. Ze szpitalnym jedzeniem chyba mogę wejść. Śmierdzi znajomo. Proszę wchodzić. Matko, ale smród! Yy, na co się patrzysz? Ej, przyniosłam ci coś.
Co? Przecież to śmierdzi!
Wiem i bardzo dobrze. Mam nawet łyżkę. Zaufaj mi.
Hej, a to co? Przyniosłaś mi czekoladę!
O nie, chowaj ją! Jak się dzisiaj czujemy? Głodny?
O matko, ale obrzydlistwo!
Uch, nie dziwię się. Muszę e, e, zrobić obchód. Jak mamy to teraz ściągnąć?
Może dosięgnę, jak podskoczę.
Przestań, przecież tak właśnie złamałeś sobie kciuka. Czekaj tu, wiem co robić. Miotłą będzie bezpieczniej.
Bardziej w lewo. Nie, na drugie lewo.
Dobra, jednak nie. Mam jeszcze jeden pomysł.
O, mój kciuk! Szybko!
E, co tu się dzieje? Tylko się e, rozciągam. W końcu sport to zdrowie. Co jest? To twoja sprawka!
Do szkoły spakuję książki. I słodycze są najważniejsze. Ostatni. Okej, trzeba iść.
Ach, wreszcie chwila spokoju. Co to było? Chyba coś słyszałam. Skąd się wzięły te słodycze? Lio! Mogłam się domyślić.
La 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 la. Idę se do szkoły. Jaki piękny dzień.
Ślad prowadzi tędy. Musi być blisko. Niech to tylko dorwę.
Hej!
Och, ech.
Już nie mogę się doczekać.
E, co to? Lio, ona jest z tobą?
Co? Nie, to niemożliwe. Niech no spojrzę. Mama znalazła mnie, ale jak? To znaczy... O nie, słodycze!
Mogę się przesiąść?
Wszystko zniknęło! Na szczęście mam zapas. Uff, wciąż tu jest. Muszę to ukryć, zanim mama przyjdzie. I chyba wiem jak. Odetnijcie nożem górną część zakreślacza. Właśnie tak. Posmarujcie klejem i przyklejcie ją do opakowania. Mocno przyciśnijcie. Zasłońcie opakowanie kawałkiem papieru i nałóżcie zakrętkę. Wygląda nieźle. Mama idzie!
Nie ukryjesz się przede mną. Jeśli masz cukierki, będziesz miał kłopoty. Hmm, gdzie je masz?
Nie mam żadnych słodyczy.
Matko, ale wstyd. Aha, nie nabierzesz mnie. Zajrzę jeszcze tu. Długopisy? I tyle?
Mówiłem!
Zaskoczyłeś mnie. Brawo.
Uff, było blisko. Pora na deser. Obczaj to! Tylko zdejmę papier. Proszę.
O, dzięki.
Dobrze, że mama nie zauważyła. Mmm, dobre, co nie?
Witam. Mogę wejść?
Nie ma szans. Widzisz ten znak? Zakaz jedzenia.
Żartujesz sobie? Nie możesz zrobić wyjątku? Och, momencik.
Ona wygląda super. Jaka zgrabna i wysportowana. Na pewno wygra ten pojedynek.
Chciałabym być nią. Hej, wpuszczaj mnie.
Jasne, oczywiście.
Mam genialny pomysł. Przepraszam, zaraz wracam. Okej, znalazłam rękawice, ale będzie ekstra. Mam też pianki. Zacznę układać je na rękawicy. <laughs> Haha, patrzcie na to, ale super! Ile pianek! Hej, przyszłam na zawody. Wpuść mnie.
Ha? Gdzie moja zawodniczka? Hej, tu jesteś. Co ty tam robisz? Zobacz, która godzina. Ty, wpuszczaj ją, nie zabieraj nam czasu. W porządku, jesteście na swoich miejscach? Dobrze, zbliżcie się. Jesteście gotowe? Tak? To do boju!
Czekaj, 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 to pomyłka. A masz, dostaniesz w zęby.
Wow!
Co za pyszności! Tak? Świetnie, masz więcej?
Co wy robicie? Przestańcie! Nie jedzcie rękawic!
Ach, nareszcie wyborna herbatusia. Uhu, w tak zwanym międzyczasie. Hej, David. Co? Też chcę się napić, proszę. A, no dobra. O, tu jest gorąca czekolada. Mnie, słodkie, uwielbiam słodycze. Już ci podaję. Hej, co to ma być? Wyjadłaś wszystkie cukierki. Dalej, oddawaj to, nie żartuję. Oddaj to natychmiast, mówię poważnie. Ugh, ale jestem na ciebie zły. Ale cukierki. No dobrze, weź je, skoro tak ci zależy. Uhu, dzięki, David. Świetnie, teraz nie mam żadnych słodyczy. Okej, nigdzie jej nie widać. Wślizgnę się do środka. Teraz wezmę paczkę żelkowych robaczków, które sobie schowałem. Tak, uwielbiam żelki, to moje ulubione słodycze. Cześć, David, mogę się poczęstować żelkiem, proszę? Ech, weź całą paczkę. Zabrała ją, tak jak planowałem. W czasie, gdy je pałaszuję, ja sobie wezmę ukryte słodycze. Wziąłem tubkę pasty do zębów i opróżniłem. Uch, co za żel. Tubka jest pusta, wyrzucę szybko pastę. A teraz wezmę swoje żelkowe robaczki i wsunę je do tubki. Pasują idealnie. Teraz nałożę nakrętkę i gotowe. Teraz moje żelkowe robale zawsze będą pod ręką. Tak, nie mogę się doczekać tych pyszności. Mmm, mm, mm. Pycha.
Dzień dobry. Przyszłam w odwiedziny.
Oj, źle to wygląda. Przykro mi, że musisz tak cierpieć.
Dziękuję. Strasznie źle to znoszę. Nie wiedziałam, że kuchenka była włączona. A teraz muszę nosić te bandaże, dopóki się nie zagoi. Boli, jak dotykam.
Dobrze, idź do kolegi.
Hej, przyszłam cię pocieszyć.
Eee, a tobie co się stało?
Fajne, co? Zatańczyć dla ciebie?
Eee, ten... E, przestań.
Haha, czytam ci w myślach. Patrz, co teraz zrobię. Małe ciach, ciach. Tada! Przemyciłam miseczki ze słodyczami.
Jesteś niesamowita.
No raczej. Wiedziałam, że pewnie za nimi tęsknisz. Proszę.
Super. Fajna z ciebie koleżanka.
Fajna tu muzyka. Czekaj no, zakaz jedzenia i picia. Co? Bez sensu. Ach, ale głupia impreza. Muszę go szybko zjeść. Zaraz. Mam lepszy pomysł. Kolorowe cukiereczki. Zapraszam. Ale będę fajnie wyglądać. Okej, tyle powinno wystarczyć. Spójrzcie na ten cukierkowy makijaż. Pora wracać na imprezę. Jestem gotowa. Wow, świetnie wyglądasz. Zapraszam. Ale fajna muzyka. Nikt nie patrzy? Pora coś przekąsić. Pysznie i dyskretnie.
Tak, podoba mi się, jak moje bicepsy się kształtują. Ten burger wcale mnie nie uszczęśliwia, ani nie odchudza. Hej! Co? Co jest? Ja tu ćwiczę. Możesz mi pomóc? Chciałabym tak wyglądać. Bardzo chcę mieć takie mięśnie. Wyglądają na silne. Hmm, no nie wiem. Okej, chyba mogę pomóc. Niech ci się przyjrzę. Jesteś gotowa? Zaczynamy. Chcesz tego burgera? Jeden gryz za jeden przysiad. A teraz pizza. No dalej. Musisz sobie na to zapracować. Spróbuj ją złapać. Uff, to była naprawdę ciężka praca. Jestem wykończona. Czy ona tutaj jest? Patrzy na mnie? Zjem sobie przekąskę. Przecież zasłużyłam. Czekajcie tu chwilę. Mam lepszy pomysł. Frotka mnie zainspirowała. Mogę coś zrobić z żelek. Tak jest. Patrzcie na to. Potrzebuję też takiej na nadgarstek. Żelkowe opaski. Jestem genialna, ale to jeszcze nie wszystko. Słodkie sznurowadła. Tak, to wspaniałe. Teraz mogę wracać do ćwiczeń. Aha. Oto co wykorzystamy podczas ćwiczeń. Nie, dzięki, już tego nie potrzebuję. Serio? O kurczę, naprawdę jestem pod wrażeniem. Poszła sobie, czas na małe co nieco. Tylko nikomu nie mówcie.
O, moje kochane słodycze. O nie, przeszukuję uczniów. Wzięła nawet różdżkę wykrywającą słodycze. Nie, tylko nie to.
I co tu robić? Nie chcę ich stracić. Muszę je gdzieś schować. To wsadzimy do butów, a resztę włożę pod bluzkę. Ech, nic z tego. O, ale ciężkie książki. Nie! Mój globus! Połamał się i co teraz? Zostań tu, zaraz wracam. Właśnie wpadłam na świetny pomysł. Globusie, pójdziesz ze mną. Dzień dobry, mogę wejść? Najpierw muszę cię przeskanować. E, oby się udało. Hmm, nic tu nie widzę. Dobrze, możesz wchodzić. Świetny pomysł z tym globusem. Dobra, nikt nie patrzy? To można jeść. Zamknę szybko, żeby mnie nie przyłapała. Mmm, ale pyszny batonik. Dobry, to mój cyfrowy bilet do kina. Wszystko się zgadza, miłego seansu. Dzień dobry, ja na film, oto mój bilet. Muszę sprawdzić pani torebkę. Pan tak na poważnie? Proszę, wszystko wyrzucę. I tyle, nic więcej przy sobie nie mam. Co? Tu są słodycze, konfiskuję je. Wredota. Ech, taką mam pracę. No nie, ochroniarz każdego przeszukuje. Ale może uda mi się coś wymyślić. No przecież, wykorzystam kosmetyki. To świetne rozwiązanie. Najpierw pozbędę się prawdziwych produktów. Teraz karton z napojem. Wypiję go w kinie. Wciągnę trochę do strzykawki. Okej, tyle wystarczy. Teraz wleję do buteleczki na błyszczyk. Wcisnę, ile się zmieści. Już. A teraz nałożę nakrętkę. Muszę dobrze dokręcić, inaczej wycieknie mi w torebce. No dobra, na pewno nie zauważy, że to nie makijaż. Mogę tym posmarować usta. Jest pyszne. Dobra, lecimy na film. Proszę nic nie mówić, wiem, że chce pan przeszukać moją torebkę. Spokojnie, wyjmę wszystko, żeby to panu ułatwić. Tak, miałam dużo słodyczy, proszę je zabrać. Prosto do kosza, pa pa. Ale to są kosmetyki, mogę je zatrzymać? Lubię mieć dobrze nawilżone usta. To mnie najmniej interesuje. Zapraszam. Super, dziękuję, życzę spokojnego wieczoru. Ha, co za śmieszna sytuacja. Tak, udało mi się wnieść sok do kina. A skoro o nim mowa, to chętnie go skosztuję.
Ale śmieszne filmiki. Dzień dobry.
Ups. O nie, rozlałam kawę. Przepraszam. Możesz mi pomóc? Rozlałam kawę i trzeba to powycierać. E, powycierać. E, e, no dobrze. Zetrę to butem. Powinno być okej. I już, mówiłam, że da radę. E, e, serio? Chyba ktoś przyszedł. To moja przyjaciółka! No raczej. I patrz, co mam! Ej, zabieraj mi stąd tego mopa! No przestań! Patrz lepiej, co tu mam. Wow, ale ekstra! Sprytna jesteś! Mmm, pycha!
Gdzie czego tu brakuje? Jedzenia. Nie patrzę tu, to mogę coś przekąsić. Co to za szelest? O nie, nie, nie. No dobrze, to ja. Że co? Łamiesz zasady. Zawiodłam się na tobie. Oddawaj to. Pora na kredę. Ble, chyba nie lubi słodyczy. Zaraz, co ty wyprawiasz? Jesz kredę? I co w tym dziwnego? Zdradzę ci pewien sekret. Wzięłam patyczki z ciastek. I nabiłam na nie pianki. W ten sposób. Zmieściły mi się cztery. I do pudełka. Nie widać różnicy. Proszę, masz ochotę? Wow, dzięki! Sprytne! Ojej, skończyła mi się kreda. Niech to, muszę wziąć nową. O nie, to była ostatnia. I co teraz? Co one tam mają? Kredę? Świetnie! Co? O, nie, e, to moja kreda. Szybko, muszę ją całą zjeść. O, matko, pewnie umiera z głodu. Oddam jej jednak tego batonika.
Wrzucamy do świnecki skarbonecki. Tu będą bezpieczne. Mogę też kupić za nie słodycze. Hmm, wyciągam kasę. Kupię sobie mnóstwo cukierków. I tyle? Powinno być więcej. O, rozczarowujące. I tak coś sobie za to kupię. Hmm, co by sobie wziąć? Och, co to? Nie. Muszę wybrać coś, na co mnie stać. Muszę coś znaleźć.
Mmm, skittlesy. Ale drożyzna. No bez jaj. A, żelkowe sznurki. Poważnie? Ech, ten sklep jest strasznie drogi. Miśkowe żelki. Mmm. Wow, promocja! I to rozumiem.
Och, to jest pyszne.
Chciałbym już je wszystkie zjeść.
Muszę częściej jeść słodycze.
Nareszcie. Mama nie może ich zobaczyć. Jest tam?
Mmm, pycha.
O, muszę to jakoś wnieść. Ale jak? Już wiem! Wezmę naszyjnik i przyczepię do niego żelki. Wow, wygląda stylowo. Dobra, wchodzimy.
O nie! Leo wrócił! Muszę to schować.
Mamo?
Słucham?
Co słychać?
Wszystko w porządku? Nowy naszyjnik?
Ten rupieć? Gdzież?
Hmm.
Ja, e, dostałem to na urodziny.
Ładny. Pasuje ci.
Myślałem, że mnie przejrzała. Mmm. Pycha. <laughs>
Widzisz ten znak? Zakaz jedzenia i picia. O nie, ta pielęgniarka wszystko konfiskuje. Ale wredna. Zabiera tej biedaczce smakołyki. Zaraz. Mam pomysł. No dobrze, pora przemycić małe co nieco. Wystarczy, że włożę słodycze za kołnierz, a sporo ich się tam zmieści. No dobra, więcej już nie wejdzie. Muszę teraz udawać wielce poszkodowaną. Hm, masz przy sobie jakieś jedzenie albo picie? Nic podobnego. Pójdę już, jeśli pani pozwoli. Ha! Udało się! Jestem genialna! Pora na kilka M M M-sów. Mmm, pycha. Tak, czas na pyszne wypieki. Och, spójrzcie na te babeczki. Dzięki, mamusiu, ale mam na nie ochotę. No dobrze, czas spróbować. Hmm, momencik. No tak, moja trenerka na pewno by tego nie pochwaliła. Hm, i co ja teraz zrobię? O, już wiem, odwrócę to zdjęcie i nie będzie mnie widziała. Ale jestem sprytna, teraz spokojnie zjem pyszne śniadanko. Cześć, babeczko.
Aaa! Idziesz ze mną! Natychmiast! Nareszcie! Tak się cieszę, że wróciłam ze szkoły. Muszę odsapnąć. Do szczęścia potrzebna mi tylko moja ukryta czekolada. O, tak! A? Co się dzieje? Myślisz, że tego nie widziałam? Mylisz się. Za mną! No dobrze, obie zostałyście przyłapane. Teraz do roboty. Damy radę. Szybko, udobruchamy ją przysiadami. Co się tutaj dzieje? O matko! O, to moja mama! Pomóż! Jasne, już szukam ci czegoś do jedzenia. Ta kiełbaska doda ci siły i energii. O kurczę, nie wolno tu wnosić jedzenia. Momencik, chyba mam pomysł. Ta skakanka może się przydać. Zdejmę rączkę i zastąpię ją kiełbaską. A teraz przeciągnę linkę. I gotowe. Zamiast rączek są pyszne kiełbaski. Zostawię je tutaj dla mojej córuni. Powodzenia. Ale te przysiady są trudne. Padam z nóg. No dobrze, starczy tych przysiadów. Teraz skorzystamy ze skakanek. Proszę, weźcie je i do roboty. Skaczcie. Nie wierzę! Mama ukryła tu dla mnie jedzenie. Hej, mogę jedną? Proszę, wyglądają tak smacznie. Nie wiem, nie mam ochoty oglądać tego filmu. Czekaj, moment. Hej, wracajcie do ćwiczeń. Chcę zobaczyć podskoki. Okej, znowu nie patrzy. Daj mi tą kiełbaskę.
Uch, nagle okropnie zgłodniałem. Zaraz, mam ołówek. A gdyby był jadalny? Tak, spałaszuję go ze smakiem. E? Co on tam wyprawia? David, przestań! E? Co? Chcesz? Częstujesz mnie ołówkiem? Ołówkiem? A racja, wyobrażałem sobie, że to jedzenie. O, David, pokażę ci, czemu mój ołówek jest inny. Wzięłam oczywiście odrobinę czekolady. Potem nałożyłam na łyżkę i podgrzałam suszarką. Kiedy czekolada się roztopiła, wzięłam swój ołówek. Łatwo wyjąć z niego gumkę. Na końcówkę nałożyłam słomkę. Potem wlałam do środka roztopioną czekoladę. Uuu, jakie to apetyczne. Poczekam, aż stwardnieje. Tada! Czekoladowa gumka na ołówku. Rozumiesz, co mówiłam? Oby. Proszę, częstuj się. O, świetnie, dzięki Madison, jesteś super. Mmm, jakie smaczne, przepyszna przekąska. David, stój! Reszta to zwykły ołówek. No tak, znowu zapomniałem.
Dzień dobry, przyszłam do koleżanki na urodziny. Dobrze, ale nie z tym tortem. Nie wolno przynosić jedzenia do szpitala. Proszę mi to natychmiast oddać. Ale to dla koleżanki. O nie, balony! Och, ale wredna baba. Wszystkiego najlepszego! Wow, ale niespodzianka! Przyniosłam ci coś.
O, i przemyciłam dla ciebie te cudeńka. Pycha! Patrz, to cukierkowa bransoletka. Weź jedną, bo pielęgniarka zabrała mi twój tort. Wow, ale sprytne! A taką miałam ochotę na słodycze. Szpitalne jedzenie jest do bani. Hej, mam pomysł. Podpiszę ci się na gipsie. Teraz będzie o wiele ładniejszy. Podoba mi się.
Przyniosłem ci kwiaty.
Eee, spoko. Dzięki.
Na co się patrzysz?
Na to, co powinnam była dostać. Słodycze.
Hej, słyszałem, że handlujesz słodyczami.
Zgadza się. Na co masz ochotę?
Wezmę wszystko. Tyle wystarczy?
Ale ten dzień się ciągnie.
O, dzień dobry.
Co ty tam chowasz?
Nic, tylko mój telefon.
Zaraz się przekonamy. Nie za ciepło na kurtkę? Ach, tak myślałam, przemytniku.
Może uda mi się przemknąć niezauważonym.
Żartujesz sobie? Serio?
Jeśli się dobrze rozpędzę, to na bank się uda.
Wow, szybki jest. Biegnie w stronę drzwi. Hola, hola, kochaniutki.
Udało mi się.
Nie tym razem, Flash. Naprawdę myślałeś, że się na to nabiorę?
Przepraszam, ja w odwiedziny do koleżanki.
Czyżby?
Wii! Deskorolką dookoła świata!
Ojej, bardzo pana przepraszam.
Przywiozłem słodycze. I dla ciebie też.
Wow, to moje ulubione.
O tobie też nie zapomniałem.
Tak, na to właśnie miałam ochotę. Uważaj. Au, to musiało boleć.